To jest Wartburg trzysta dwanaście łamane przez jeden. Samochód, który był produkowany we wschodnich Niemczech w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem w fabryce Web Automobilwerk Zwickau. Tylko mi siostra uważa, bo to jest Deluxe z sześćdziesiątego piątego roku. Enerdowiec płakał, jak sprzedawał. Pan Bóg niech prowadzi, a nie żadna tam nawigacja. Rozkradli nam naszą piękną Polskę złodzieje. Jak Matka Boska i Duch Święty pomogą, to sto trzydzieści kilometrów na godzinę w dwadzieścia siedem i pół sekundy. Nie mamy czasu na żadne kapliczki. A Oskar to co? Blablakarem dojedzie? Szanownej Akademii Pol... Szanownej Akademii bardzo dziękuję za tego yy, Janusz, yy, Oskara, przepraszam bardzo. Pas, tak, za tego, o, za tą figurkę. Bardzo piękny Janusz, yy, Oskar. Naprawdę, bardzo mi się podoba.